Pan Jezus powiedział: tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg mówi: miłość Boga do ludzkości przejawia się głównie w dziele, jakiego dokonuje we wcieleniu, w tym, że osobiście zbawia ludzi oraz rozmawia i żyje z nimi twarzą w twarz. Nie istnieje najmniejszy dystans, nie ma żadnej sztuczności. Wszystko jest realne. Jego zbawienie ludzkości było takie, że był w stanie stać się ciałem i spędzić z ludźmi przepełnione bólem lata na świecie, a to za sprawą Jego miłości i miłosierdzia dla ludzkości. Jeśli kochasz Tego, który przelał ostatnią kroplę swojej krwi, aby zbawić nasze dusze, odpowiedz Amen i udostępnij dalej, przekazując Bożą miłość. Kliknij link WhatsApp na mojej stronie głównej, aby wziąć udział w darmowym kazaniu i wspólnie słuchać Słowa Bożego dla wiary i siły.